Yo, siemano, z tej strony Damian da Damianowski. W tym odcinku będziemy grać w Minecrafta. Może będę, znajdę wioskę, dobra, no, mam to gdzieś. Hmm. Lecę je. Nie, nie. Nie. Mogę wpisywać game na pacie. O, ale nie wziąłem zezwolenia na komendy. Dobrze, lecę tam, o. To będzie szybciej. Kanion podwodny, o lol. Który grozi zawalnięciem. Nie wiem czemu, ale grozi pewnie. Który nie... O nie, w sumie nie piszę. To, o dobra, takie gówniane cośko. Jakiś dzyndzel obsrany. Obsrany. Dzyndzel obsrany. Łowca, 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 owca. No taki o Minecraft, najnowsza wersja. Sorry, jak w tle słychać klawiaturę, bo mój brat gra. Minecraft i... O, było żarcie, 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 żarcie. Mam gdzieś to łóżko. Żarcie, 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 żarcie. Gdzie jest, gdzie jest moje żarcie? Gdzie jest moje żarcie? Złodzieje ukradli mi żarcie.
A może tam będzie? Bolteru. Uj! Ha! Lol! Nie zobaczyłem tego. Dobra, będę miał żelazo. Jednego firebola. O, do zapalenia pewnie. Ha! Ja nie mogę. Nie mogę. Ha, statek podwodny, bo jest pod wodą, a nie na lądzie. He. Dwa serduszka, nie! Nie, jak to będzie utopiec? Nie gram w Minecrafta nigdy. Albo coś tam będzie. Ja, ja. Co to? Nie, dobra. Zdaje mi się. Ktoś nagrywa Minecrafta w Minecrafcie. Może za pięć lat to zniszczę. Pas skarbu. Ha! Już mam pas skarbu. Ale dalej nie ma żarcia. Chcę żarcie. Żarcie mam tylko dwa i pół serduszka. W sumie jedno. Nie, dwa. Nie, jedno. Samemu mi się mylę. Nie! Dobra, nara. Nara.